Dobra, dobra! Wystarczy. Czarnuchu. Halo! Czarnuchu? Bolec po giełocie, silne ręki, mówi. A? Będziesz miał gości. Przyjadą założyć mi kablówkę? Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę? Daj mi tego głomba. Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z Wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal. Jaki szmal? Nieważne. To gangsterzy? Biznesmeni. Czy to jasne? Tato, a dlaczego do mnie, a nie do ciebie, albo do silnorękiego? Bo tak postanowiłem się, umówiłem się z nimi w twoim klubie. Ale mogę się trochę spóźnić Dlatego pod moją nieobecność Masz się zająć tym, żeby było miło Masz zrobić dobry grunt pod interesy Ale ja jutro nie mogę Dlaczego? Bo w piątki mam siłownię Masz też klub i agencję, towarzysko Które ci kupiłem I dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę Jak jeszcze w życiu nie widzieli To znaczy co? Ja co? Pomyśl przez chwilę Słucham. Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz u nich. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker. Rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę. Nie mam murzynki w agencji. To pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór. A jeżeli. A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.